Dzień dobry, witam Państwa, witam wszystkich zgromadzonych gości oraz tych, którzy śledzą uroczystość debiutu za pośrednictwem internetu. Mamy dzisiaj przyjemność gościć na alternatywnym rynku akcji spółkę E F I X Dom Maklerski. Jest to czterysta czterdziesta siódma spółka notowana na rynku NewConnect oraz trzydziesty piąty debiutant w bieżącym roku. Miło mi przedstawić przedstawicieli spółki: pan Tomasz Korecki, prezes zarządu E F I X, pan Marek Żywicki, członek zarządu spółki E F I X, pan Tomasz Marek, członek zarządu. Jest także z nami dobrze znany Paweł Śliwiński, prezes zarządu Invest, ale przede wszystkim przewodniczący Rady Nadzorczej dzisiejszego debiutanta. Powiedziałem dobrze znany, ponieważ jako autoryzowany doradca wprowadził bodajże najwięcej spółek na rynek NewConnect. Spółka E F I X jest domem maklerskim i to właściwie wyjaśnia dużo. Dopowiem tylko, że świadczy jakby dwa podstawowe rodzaje usług. Pierwsza to jest udostępnianie klientom możliwości inwestowania na międzynarodowych rynkach. Drugi segment to są usługi doradcze świadczone tym klientom. Spółka udostępnia międzynarodowe rynki akcji, obligacji, indeksów, w tym rynek globalny rynek walutowy Forex. Oferuje możliwość zawierania transakcji typu C F D, czyli na różnice kursowe. Mimo że jakby głównym przedmiotem oferty spółki nie są walory notowane na giełdzie, to na pewno bardzo jest nam miło, że wybierając giełdowy rynek, spółka uznała, że właśnie ten giełdowy rynek może bardzo dobrze przysłużyć się do szybszego rozwoju biznesu firmy, czego spółce serdecznie życzymy. I teraz proszę pana prezesa Koreckiego o kilka słów.
Witam Państwa serdecznie. Chciałem Państwu bardzo podziękować za czas, który spędzicie z nami w tej ważnej dla nas chwili. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować również Giełdzie Papierów Wartościowych za przyjęcie nas tutaj. Chciałbym podziękować również naszemu autoryzowanemu doradcy spółce Investcon Group, który był świetnym i dobrym doradcą w tym całym procesie. Proszę Państwa, Giełda Papierów Wartościowych to miejsce, w którym zawodowo funkcjonują pracownicy naszej spółki, gdzie obecni są klienci naszej spółki i w końcu akcjonariusze, inwestorzy. Myślę, to jest najwyższy czas również, żeby nasza spółka E F X Dom Maklerski zadebiutowała na parkiecie. Naszym inwestorom chciałbym życzyć, żeby kurs naszych akcji rósł tak szybko, jak szybko rozwija się nasza spółka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Teraz ostateczne, symboliczne potwierdzenie debiutu spółki E F X na rynku NewConnect, statuetka Vivenę i certyfikat.
Proszę Państwa, tradycyjnie już prezentacja Domu Maklerskiego E F X. E F X Dom Maklerski pomaga zarabiać pieniądze. To jest nasze motto, którym, e, którego się trzymamy od lat e, i które e, wykorzystujemy w naszej działalności. E F X Dom Maklerski powstał w dwa tysiące dziewiątym roku. W dwa tysiące jedenastym roku na podstawie zezwolenia Komisji Nadzoru Finansowego rozpoczęliśmy działalność maklerską. Natomiast rozpoczęliśmy tą działalność od przejęcia firmy E F X Polska, która od dwa tysiące drugiego roku działała, czyli ponad dziesięć lat na rynku kontraktów, e, różnic kursowych i na rynku Forex. Teraz ważny dzień dla nas, pierwsze notowanie na giełdzie papierów wartościowych. Kluczowe informacje o nas na podstawie zezwolenia. Podstawowe obszary działalności nasze to przyjmowanie i przekazywanie zleceń, to zarządzanie portfelami instrumentów finansowych oraz doradztwo inwestycyjne.
Kapitał zakładowy spółki to osiem milionów złotych. Głównymi akcjonariuszami spółki jest pan Marek Żywicki, jestem ja, Tomasz Korecki. Do obrotu giełdowego natomiast zostały dopuszczone akcje serii G w ilości czterdziestu tysięcy sztuk o cenie emisyjnej czternaście złotych. Stanowi to około pięć procent naszego kapitału zakładowego. Jeśli chodzi o władze spółki, to spółką kieruje zarząd w trzyosobowym składzie: Tomasz Korecki, Marek Żywicki i pan Tomasz Marek, tak jak tutaj występowaliśmy. Ważne podkreślenia jest to, że wspólnie pracujemy już ponad dziewięć lat i od, każdy z nas ponad dziewiętnaście lat funkcjonuje na rynku kapitałowym. Jeśli chodzi o organy nadzorcze, Rada Nadzorcza składa się z pięciu osób: pani Moniki Jaroszewskiej, pani Katarzyny Franciszczak, pana Jakuba Kokocińskiego, pana Andrzeja Marcinkowskiego i pana Pawła Śliwińskiego. Są to osoby z ogromnym doświadczeniem z różnych dziedzin, bo i biegły rewident, i doktor habilitowany nauk ekonomicznych, i doktor nauk farmaceutycznych, jak również radca prawny. Jeśli chodzi o naszych pracowników, warte podkreślenia jest to, że zatrudniamy trzech doradców inwestycyjnych, sześciu maklerów papierów wartościowych, ale myślę, że ewenementem w Polsce jest również to, że w naszej firmie pracuje trzech doradców rynku amerykańskiego, którzy wspomagają firmę w podejmowaniu decyzji, jeśli chodzi o rynki surowcowe, rynki towarowe, rynki walut i indeksów notowanych na świecie. Nasi wypowiedzi naszych pracowników są regularnie cytowane w różnych serwisach, w T V N C N B C, w portalach Onet, Bankier, Ticker. Również nasi pracownicy wygrywali w różnych konkursach na najlepszego analityka, na przykład w Pulsie Biznesu oraz w zestawieniach na najlepszych zarządzających. Amerykanie napisaliby, że mamy łącznie ponad dwieście lat doświadczenia na rynku kapitałowym. I tutaj chciałbym, żebyście Państwo poznali kilku naszych pracowników. Chciałbym zaprezentować Państwu film, e, film z wypowiedziami na temat naszej spółki.
Dzień dobry, nazywam się Marek Żywicki. Jestem jednym z założycieli firmy E F I X i członkiem zarządu spółki. Marka E F I X jest obecna na polskim rynku od dwa tysiące sześćdziesiątego drugiego roku, zdobywając w tym czasie zaufanie tysięcy inwestorów. Jesteśmy niezależną instytucją finansową kontrolowaną przez Komisję Nadzoru Finansowego.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Marek, jestem członkiem zarządu E F X Dom Maklerski. Z naszą firmą jestem związany od dwa tysiące trzeciego roku, czyli już dziesięć lat. W naszym domu maklerskim odpowiadam za usługi doradztwa i zarządzania aktywami. Co wyróżnia naszą firmę? W odróżnieniu od większości domów maklerskich w Polsce, których główną działalnością jest prowadzenie rachunków maklerskich oraz wykonywanie zleceń, E F X Dom Maklerski specjalizuje się w pomnażaniu środków swoich klientów i dostarczaniu usług doradczych. To oznacza, że naszym głównym celem jest zwiększenie wartości środków naszych klientów.
Jak to robimy? Przede wszystkim oferujemy usługi na różne czasy, a to oznacza, że nasze strategie pozwalają zarabiać zarówno podczas wzrostów, jak i spadków cen. Po drugie, E F X Dom Maklerski specjalizuje się w dostarczaniu inwestorom usług opartych o instrumenty notowane na międzynarodowych giełdach. Tym samym uzależniamy się od koniunktury panującej na jednym, w jednym kraju, czy też na jednym kontynencie. Po trzecie, w niektórych naszych strategiach oprócz kupowania i sprzedawania pojedynczych towarów czy akcji spółek korzystamy z korelacji między nimi, prognozując przyszłe ruchy w oparciu o powiązania między wieloma instrumentami. To wszystko sprawia, że nasze szerokie podejście do rynku pozwala budować dobrze zdywersyfikowane i bezpieczne portfele inwestycyjne dla naszych klientów. Podsumowując, można powiedzieć, że większość produktów branży finansowej składa się z prostych operacji księgowych. Przyjęcie wykonania zlecenia, zrobienie przelewu, prowadzenie rachunku czy obsługa kredytu to powtarzalne czynności realizowane w oparciu o ustalone procedury. W E F X Dom Maklerski podstawowym składnikiem usługi jest wiedza i doświadczenie, dzięki którym oferujemy produkty dopasowane do wymagań naszych klientów. W naszej firmie w uporządkowany sposób gromadzimy informacje, analizujemy je, wyciągamy wnioski, a następnie realizujemy transakcje czy przekazujemy, przekazujemy rekomendacje naszym klientom.
Dzień dobry, nazywam się Andrzej Nowak, jestem doradcą inwestycyjnym i zajmuję się zarządzaniem portfelami naszych klientów. W naszym dziale stale śledzimy zmiany zachodzące na rynkach, wyszukujemy najciekawsze okazje inwestycyjne i przeprowadzamy transakcje na rachunkach klientów zgodnie z wybranymi przez nich strategiami. W E F X Dom Maklerski podpowiemy Ci, jak ograniczyć ryzyko i zarobić więcej.
Dzień dobry, nazywam się Jolanta Bączkowska. Z firmą E F X jestem związana już prawie od dziesięciu lat. Jestem dyrektorem biura obsługi klienta i odpowiadam za codzienną komunikację z naszymi klientami. W E F X Dom Maklerski wiemy, że oferujemy usługi specjalistyczne, którego odbiorcami są osoby o różnym poziomie wiedzy finansowej. Dlatego też dopasowujemy nasz język i sposób komunikacji do klienta.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Bączkowski. Pracuję w E F X-ie od ponad dziesięciu lat. Jestem dyrektorem Departamentu Informatyki. Świat inwestycji nie może istnieć dzisiaj bez technologii. W E F X Dom Maklerskim dajemy naszym klientom do dyspozycji najbardziej zaawansowane rozwiązania techniczne i najlepsze na świecie programy do analizowania rynków i zawierania transakcji. Jednym z flagowych produktów, które oferujemy, jest Deal kojarzony ze stabilnością pracy, zaawansowanymi narzędziami do analizy technicznej, możliwością handlu wprost z wykresów i szerokim wyborem typów zleceń. Dodatkowo w naszej ofercie znajduje się system M T cztery, dzięki któremu klienci E F X Dom Maklerski korzystają z automatycznych strategii, budują własne wskaźniki i czerpią z pomysłów innych użytkowników. W ofercie naszego domu maklerskiego znajduje się również szereg rozwiązań pomagających podejmować decyzje inwestycyjne.
Inwestycyjne. AutoChartist pomaga automatycznie identyfikować formacje i wyszukiwać okazje inwestycyjne. Arena to unikalny program do korzystania z narzędzi do analizy technicznej. Jej siłą jest przejrzyste i intuicyjne wykresy oraz możliwość budowania i testowania własnych wskaźników i strategii w taki sposób, jakbyśmy budowali samochód z klocków. Wreszcie na koniec program E F X Explorer, który łączy najnowsze technologie z wiedzą i doświadczeniem naszego działu doradztwa inwestycyjnego. Warto wiedzieć, co jest grane. To motto przyświecało nam przy wdrażaniu tego oprogramowania dla naszych klientów. Nowoczesne technologie to bardzo ważna część działalności naszej firmy. To przewaga, dzięki której znacznie odróżniamy się od konkurencji na naszym rynku.
Dzień dobry, nazywam się Dawid Gacek. Jestem specjalistą działu analiz. W domu maklerskim E F X systematycznie gromadzimy informacje, analizujemy je, prognozujemy i przekazujemy naszym klientom w postaci raportów. Część z nich jest ogólnie dostępna w naszych serwisach informacyjnych, a także w Parkiecie, Pulsie Biznesu, na portalach Onet, Bankier, Ticker i w wielu innych miejscach. Prowadzimy wykłady i współpracujemy z wieloma uczelniami wyższymi w całej Polsce. Poprzez nasze publikacje, telewizyjne wystąpienia, szkolenia i warsztaty przybliżamy i wyjaśniamy naszym klientom tajemnice funkcjonowania rynków finansowych. Jesteśmy otwarci na wiedzę i chętnie się nią dzielimy.
Dzień dobry, nazywam się Szymon Jurczyk, jestem maklerem papierów wartościowych w Departamencie Doradztwa Inwestycyjnego. E F X Dom Maklerski prowadzimy Centrum Funduszy Inwestycyjnych, dzięki któremu nasi klienci mogą w wygodny i przyjazny sposób inwestować w jednostki uczestnictwa funduszy inwestycyjnych. Naszym klientom, jako jedyna firma inwestycyjna w Polsce, podpowiadamy, które konkretnie jednostki uczestnictwa kupić i kiedy. Nasi klienci otrzymują proste i czytelne informacje, kiedy i jakie jednostki uczestnictwa kupić lub sprzedać. Z naszych podpowiedzi w ciągu kilku minut można nabywać i umarzać jednostki uczestnictwa funduszy inwestycyjnych przez internet, nie wychodząc z domu. Korzystanie z naszych usług to nie tylko dostęp do informacji i wiedzy, ale również spore oszczędności. Dzięki podpisanym umowom między towarzystwami funduszy inwestycyjnych a E F X Dom Maklerski przy nabywaniu i umarzaniu jednostek uczestnictwa polskich funduszy nasi klienci nie płacą żadnych prowizji, dzięki czemu mogą spokojnie zamieniać jednostki uczestnictwa w zależności od sytuacji na rynku. Również otrzymywanie rekomendacji od domu maklerskiego jest darmowe. Możemy tę usługę świadczyć bezpłatnie, gdyż otrzymujemy od towarzystw funduszy inwestycyjnych wynagrodzenie za jednostki uczestnictwa nabywane za naszym pośrednictwem. Nasze Centrum Funduszy Inwestycyjnych to unikalna oferta na rynku, która przyciąga coraz większą liczbę klientów, którzy chcą świadomie inwestować w fundusze agresywne w czasie giełdowej hossy oraz chronić swój kapitał w funduszach bezpiecznych w okresach bessy.
Okej. Dobrze. E, w takim razie, jeśli chodzi o nasze usługi, są to podstawowe trzy obszary. E, Forex i C F D, zarządzanie port-, portfelami oraz Centrum Funduszy. Forex i C F D to jest działalność, którą przejęliśmy od firmy F X Polska, czyli jest to działalność, której historia sięga dwa tysiące drugiego roku. Współpracujemy tutaj od dziesięciu lat, ponad dziesięciu lat z firmą G F T Global Markets z Londynu. Nasi klienci, e, dzięki tej współpracy mają dostęp do naszej opieki, opieki firmy inwestycyjnej w Polsce, mogą załatwić wszystko w języku polskim, a jednocześnie mają dostęp do, e, najbardziej zaawansowanych technologii, do spreadów, do prowizji rynkowego lidera w tym zakresie. Nasi klienci korzystają również tutaj z, naszego, z naszych usług doradztwa inwestycyjnego i z platformy, e, doradztwa, którą nazywamy F X Explorer. I tutaj chciałem parę słów o F X Explorer, e, opowiedzieć. Myślę, że F X Explorer ma dzisiaj swoją, e, publiczną pierwszą prezentację. E, czym jest F X Explorer? F X Explorer jest pomysłem na, e, funkcjonowanie na rynku kapitałowym, na zawieranie transakcji, które polega na tym, że zamiast obserwować wykresy, obserwować notowania, lepiej sprawdzać, co się dzieje na rynku, lepiej otrzymywać informacje o ciekawych wydarzeniach i decydować, czy korzystamy z tych wydarzeń, czy nie korzystamy. W F X Explorer mamy do dyspozycji publikacje, mamy do dyspozycji sygnały, które płyn-, płyną zarówno na nasz komputer, jak również na nasze urządzenia przenośne, e, na nasze telefony. A więc centralną częścią F X Explorera jest możliwość otrzymywania ciekawych sygnałów, e, ciekawych informacji. E, nasi klienci w F X Explorerze znajdą dostęp do strategii, do sygnałów, znajdą dostęp do skanerów, czyli automatycznych metod wybierania ciekawych sytuacji technicznych na rynku. Mają w końcu dostęp do barometrów, czyli barometry pokazują nam przepływ kapitału z jednego rynku na drugi. Mają w końcu dostęp do zaawansowanych i szybkich wykresów. Oprócz wersji desktopowej F X Explorer jest również oprogramowaniem, które działa na urządzeniach przenośnych. I tutaj kilka również screenów.
Kolejny nasz dział: zarządzanie, usługi zarządzania. Przede wszystkim E F X Dom Maklerski specjalizu-, specjalizuje się w zarządzaniu, a środki naszych klientów są przechowywane w instytucjach, z którymi współpracujemy. Jest to na dzisiaj około piętnastu różnych instytucji finansowych. Również E F X Dom Maklerski zbudował własne oprogramowanie E F X Manager. Dlaczego korzystamy z własnego oprogramowania w tym zakresie? Jeżeli chcemy klientom oferować różne zdywersyfikowane produkty, a więc możliwość inwestowania w różne instrumenty finansowe, w akcje, opcje, kontrakty terminowe, inwestowania nie tylko na polskiej giełdzie, ale również w Stanach Zjednoczonych, w Londynie, za granicą. E, poza tym, e, środki naszych klientów są przechowywane przez różne banki, różne domy maklerskie. Musimy mieć jeden system, dzięki któremu możemy to wszystko połączyć. Taki właśnie jest E F X Manager, czyli nasze własne autorskie oprogramowanie, które umożliwia nam oferowanie klientom zdywersyfikowanych portfeli. Jeżeli oferujemy klientom różne instrumenty, nasi klienci mają możliwość zarabiania zarówno podczas hossy, jak i podczas bessy. Przykład naszych produktów, jeśli chodzi o zarządzanie. Jak widzicie Państwo, są to produkty i strategie, które są związane z obligacjami, z akcjami, z towarami, z walutami. Są to również produkty związane z ochroną kapitału i takie produkty, gdzie strategia jest aktywna, aktywnej alokacji lub pasywnej. Dzięki tym różnym produktom nie musimy klientom sprzedawać jednej konkretnej strategii. Oferujemy możliwość zbudowania całego portfela. Tutaj przykład takiego portfela, który jest złożony z różnych naszych strategii, który może być dobrze zdywersyfikowany. To nasze podejście pozwala nam osiągać bardzo dobre wyniki. W dwa tysiące dwunastym roku nasz portfel dynamiczne spółki, a więc małe i średnie spółki notowane na warszawskiej giełdzie, to dwadzieścia siedem przecinek trzy procent zysku. Do połowy sierpnia tego roku to jest dwadzieścia przecinek cztery procent. Również nasze portfele bezpieczne obligacje w tamtym roku to było osiem przecinek dwa procent zysku. W tym roku w ciągu, po pierwszych sześciu miesiącach, w ciągu sześciu miesięcy to jest zwrot na poziomie cztery przecinek dziewięć procent. I za nasze bardzo dobre wyniki otrzymujemy również nagrody. Jak widzicie Państwo, e, od początku praktycznie naszej działalności zajmujemy pierwsze lub drugie miejsca w zestawieniu, e, Gazety Giełdy Parkiet, e, w zestawieniach, które, e, porównują wyniki zarządzania zarówno jeśli chodzi o polskie akcje, jak i, e, produkty bezpieczne czy obligacje. I trzecia, trzeci obszar naszej działalności, Centrum Funduszy. To jest obszar, który jest naszym najnowszym obszarem, w którym Dosyć dynamicznie w tej chwili się rozwijamy. To jest możliwość otwarcia rejestru, e, czyli możliwość nabycia, umorzenia lub zamiany jednostek uczestnictwa na podstawie rekomendacji domu maklerskiego. A więc naszą unikalną e, rzeczą w tej usłudze jest reko- nasza rekomendacja. Klient może wykorzystywać różne okresy e, na giełdzie, inwestować w strategie aktywne, kiedy spodziewamy się hossy, zamieniać na jednostki bardziej bezpieczne, kiedy spodziewamy się spadków na giełdzie albo stagnacji. Co ważne, nasi klienci nie płacą prowizji od polskich funduszy przy nabywaniu i umarzaniu i zamianie, a więc spokojnie mogą alokować jednostki uczestnictwa w zależności od dekoniunktury lub koniunktury na giełdzie w różne fundusze. Również dostęp do tej usługi jest praktycznie z każdego miejsca w Polsce, ponieważ ten dostęp jest poprzez nasz, jest poprzez nasz system F X Explorer. To jest przykład rekomendacji, który dajemy naszym klientom. Natomiast F X Explorer dla klientów, którzy korzystają z usług Centrum Funduszy, jest skrojony na ich miarę. Jest, są tutaj, jest tutaj dostęp do publikacji, jest tutaj dostęp do notowań, jest dostęp w końcu do rekomendacji i możliwość składania zleceń nabycia lub umorzenia jednostek. Klienci, podpisując z nami umowę, nie muszą otwierać żadnego rachunku bankowego w nowym banku, mogą korzystać ze swojego e, dotychczasowego rachunku bankowego, natomiast nam przez nasz system elektroniczny lub telefonicznie przekazują zlecenia nabycia lub umorzenia tych jednostek uczestnictwa. W końcu jesteśmy na giełdzie, więc kilka chwil poświęcimy, dlaczego warto kupować nasze akcje. Myślę, że po pierwsze F X Dom Maklerski to zmotywowany i zgrany zespół doświadczonych pracowników. E, mamy unikalne produkty i usługi w Polsce. Dobrze zaplanowaliśmy strategię i mamy ją przetestowaną i sprawdzoną w praktyce. Jesteśmy spółką, która powstała w dwa tysiące dziewiątym roku, ale myślę, że jesteśmy spółką przygotowaną na, bardzo dobrze na ekspansję rynkową. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do korzystania z naszych usług. Zapraszam na nasz, nasze strony internetowe w w w kropka f x d m kropka p l i chętnie odpowiem na pytania lub po zakończeniu prezentacji, e, porozmawiam, e, z Państwem. Dziękuję ślicznie.